Dużo, duża liczba ekspertów jest spokojna, że ty wreszcie się w Legii rozkręcisz, że dostaniesz więcej minut wreszcie. A jak ty podchodzisz do tego, że na razie wchodzisz z ławki nie, i pomału się w tej Legii rozwijasz? Na razie to jest tylko miesiąc, ale oczywiście, oczywiście trzeba to wszystko robić krok po kroku.
Dzień dobry. E, tak, robiłem wszystko krok po kroku. E, rozmawiałem z trenerem, rozmawiałem ze sztabem. E, oni chcą mnie wprowadzić, żeby nie wrzucić od razu na, na wysokie obroty. Ja teraz się czuję dobrze, już myślę, że ten okres wprowadzania e, został zakończony, że tak powiem. I jestem w stu dziesięciu procentach do dyspozycji trenera od pierwszej do dziewięćdziesiątej czwartej minuty.
Okej. Ty z Liverpoolem grałeś w Lidze Mistrzów. Jakie wrażenie na tobie robi Liga Konferencji?
Tak, grałem w Champions League, cztery mecze bodajże. Każde rozgrywki to są, każde rozgrywki są inne, więc Champions League i Conference League na pewno różni się poziomem, natomiast do każdego meczu podchodzę tak samo, czy to Champions League, czy to Ekstraklasa, czy to Puchar, czy Conference League, to e, przygotowuję się do niego e, tak samo.
Okej. W szatni na pewno temat Ligi Konferencji się pojawia. Jest dużo mowy o tym, co było w poprzednim sezonie i e, mowa o tym, żeby nawiązać do tego także w tym sezonie, dojść do co najmniej ćwierćfinału i trafić może na takiego giganta jak Chelsea.
Tak, często rozmawiamy w szatni, już było kilka tematów o Conference League. E, chcemy zajść jak najwyżej, e, chcemy wygrać Conference League e, i, i na tym, na tym nam zależy.
Okej, jak grałeś we Włoszech, patrzyłeś na to, co, co się działo z Legią w Lidze Konferencji w poprzednim sezonie?
Tak, no, odbija się echem. Śledziłem Ligę Polską wcześniej, bo mam też znajomych, dużo znajomych w Ekstraklasie, więc tak samo jak polskie drużyny grają w, w europejskich pucharach, to śledzę, śledziłem te mecze.
No to w pierwszym meczu Legia grała z Realem Betis i to się odbiło szerokim echem na pewno, bo wygraliśmy, co by nie powiedzieć, z europejskim gigantem, chociaż w lidze hiszpańskiej wiadomo, Real Betis można różnie oceniać. Wygraliśmy sposobem to pierwsze spotkanie fazy ligowej w tamtym sezonie. Jak teraz trener chce to starcie z Samsunsporem wygrać?
Mamy swój plan i na pewno nie będę go tutaj zdradzał. Teraz będziemy jeszcze bardziej dogłębniej analizować Samsunspor i będziemy chcieli się przygotować tak, żeby dominować w tym meczu i żeby trzy punkty zostały na Łazienkowskiej.
Wiadomo, jaka jest hierarchia w tym sezonie w Legii, zresztą zawsze trzeba wygrać Mistrzostwo Polski. Ta Liga Konferencji jest półeczkę niżej, jeśli chodzi o, o, o w tym momencie tę hierarchię.
Jeżeli chodzi o hierarchię, jeżeli chodzi o hierarchię, e, która jest dla nas najważniejsza, każda jest ważna.
Liga Konferencji. Tak, tak.
Nieważne z kim gramy, gdzie gramy, e, dla nas e, każdy mecz jest ważny i w każdym chcemy dominować i każdy chcemy mecz wygrywać.
E, Okej. E, jeszcze słówko o Samsunsporze. Dobry trener, w poprzednim sezonie trzecie miejsce w lidze tureckiej. Gdzie ty widzisz najmocniejsze punkty tej drużyny? Mówisz, że jeszcze macie analizę przed sobą, ale, ale na pewno przyglądaliście się meczom tej drużyny.
Nie znamy do końca, no tak jak mówiłem, e, Samsunsporu pod względem takim, że będziemy teraz dogłębnie analizować, natomiast wiemy, że e, gramy techniczną piłkę, że trzymają e, często piłkę, tak jak e, wspomniałeś, e, są, byli na trzecim miejscu, teraz są na szóstym, na pewno to jest e, wyższa półka e, Ligi Tureckiej.
No dobrze, aklimatyzacja w Warszawie. Jesteś niecały miesiąc, bo drugiego września byłeś ogłoszony jako piłkarz Legii. E, duża część życia w Gdańsku, nad morzem, jak, jak Warszawa ci leży?
Tak. Już byłem wcześniej w Warszawie, więc e, już e, znałem mniej więcej te rejony, natomiast no, teraz się udomowiłem, e, znalazłem mieszkanie. E, mm, jeżeli chodzi o miasto, no to Warszawa mi się podoba, nasza stolica. E, myślę, że wszędzie jest w Polsce pięknie.
Okej, jutro Łazienkowska. Pewność siebie jest w tobie, mimo tego, że nie dostajesz, nie dostajesz ostatnio zbyt wielu minut i, i, i tę pewność siebie chcesz znowu zaprezentować na boisku?
Wspominałem już wcześniej w wywiadach, że czuję e, wsparcie od trenera, od e, sztabu, e, od chłopaków z drużyny, tak samo od e, całego klubu, więc e, jeżeli chodzi o e, moje się udomowienie w klubie, e, o moje, moją obecność na boisku, czuję się bardzo dobrze i e, czuję, że wszystko idzie do przodu, z minuty na minutę czuję się coraz lepiej.